Cześć, dzisiaj pozdrawiam Was z hamaku po wielu dniach aktywności, warsztatów, wyjazdów rodzinnych i tak dalej. Pierwszy dzień taki bardzo, bardzo spokojny. I, i wreszcie miałem czas przeczytać książkę. Książkę absolutnie niesamowitą. Dostałem ją w prezencie od jednej z uczestniczek moich warsztatów Dziki Ogród, bo takie warsztaty robiłem w tym roku dwa razy i w tamtym roku raz. To jest jakby nowy typ warsztatu, gdzie po prostu pokazuję różne typy roślinności w moim ogrodzie i w mojej okolicy oraz jak one są kształtowane, jak do tego doszło, że w danym miejscu jest łąka, roślinność ruderalna, polna czy las oraz co tam posadziłem, a co po prostu wyrosło samo. I te warsztaty, widzę, przyciągają coraz większą ilość osób. Jest to jakaś taka chyba nowa nisza. Natomiast y, pani Ania, która mi tą książkę podarowała, także bardzo interesuje się y, dziką, y, dziką przyrodą, y, szczególnie okolic Warszawy. Y, I właśnie ta książka dotyczy głównie Warszawy, ale nie tylko. Ona ma jakiś taki przekaz właściwie ogólnoświatowy czy ogólnopolski. Książka nazywa się Atlas dziur i szczelin. Jej autorem jest pan Michał Książek, którego jeszcze nie miałem okazji poznać, ale pewnie, pewnie kiedyś się to wydarzy w końcu. Jest to książka o przyrodzie miasta, głównie Warszawy, ale nie tylko. Dlaczego dziur i szczelin? Dlatego, że autor ma duże zacięcie ornitologiczne i głównie właśnie zajmuje się ornitologią, więc dużo jest o ptakach. Jest tam o miejscach do gniazdowania ptaków w mieście, o tym, jak one potrafią w genialny sposób wykorzystać najdrobniejsze szczeliny i dziury gdzieś tam nawet w centrum Warszawy. Ale autor jest nie tylko przyrodnikiem, jest także erudytą, poetą, pisarzem. Pisze pięknym językiem, pisze pięknie o tym, jak przyroda próbuje przeżyć, pomimo tego, że człowiek no, wszystko betonuje i niszczy, jak ona po prostu próbuje gdzieś tam pokryć jakieś skrawki tej, tego współczesnego miasta. Autor zna nie tylko ptaki, pisze bardzo dużo o roślinach i to nie tylko o roślinach wyższych, pisze także o na przykład mchach i porostach rosnących w Warszawie. Takie betonowe powierzchnie pokryte mchami nazywa rafami koralowymi.
Pisze dużo o drzewach, o tych zmaganiach drzew w mieście, o tym, na co są narażone. Część z tych rzeczy, o których piszę, to są takie ogólne rzeczy z ekologii miasta czy z ekologii i świetnie je popularyzuje, a część to są zupełnie odkrywcze rzeczy, gdzie tworzy nowe słowa, nowe terminy. Można by powiedzieć, że jest leśmianem współczesności, jest leśmianem Warszawy współczesnej. Jest to książka bardzo poetyczna, pomimo że właściwie mówi o problemach ekologicznych i o, jakby popularyzuje też przyrodę w mieście, to właściwie można by ją rozpisać na strofy. Zdania są krótkie, pełne metafor, pełne zaskakujących zestawień, skojarzeń. Ja jako miłośnik poezji, a także przyrody, po prostu smakowałem się tą książką. Ja rzadko mówię o książkach, może za rzadko, może powinienem w ogóle zrobić kanał o książkach przyrodniczych, natomiast ym, no ta książka mnie poruszyła do głębi, prawdę mówiąc, raz się nawet rozpłakałem, a to jest niesamowite, jak się można rozpłakać, czytając książkę o przyrodzie w mieście. I to rozpłakałem się nie z powodu tego, że jakiś ptaszek tam zginął, tylko dlatego, że język jest tak piękny. Ta książka mnie do głębi poruszyła. Bardzo gratuluję autorowi tej książki. Mam wrażenie, że autor jest jakąś moją <laughs> bratnią duszą i też właśnie świetnie po prostu krystalizuje to, co wiele osób myśli, tylko jakby nie może zebrać słowa. Ja zaraz śmigam i po prostu nabędę chyba z dziesięć sztuk i będę te książki rozdawał, szczególnie urzędnikom miejskim, bo to jest właśnie książka też, którą powinien przeczytać każdy opiekun zieleni publicznej, bo tam jest właśnie dużo o miejscach publicznych i o tym, jak nimi gospodarować. Bardzo gratuluję wydawnictwu Znak, że wydało tę książkę i radzę, żeby ją przetłumaczyć na język angielski, bo ta książka powinna dostać Nagrodę Nobla. Powinna stać się w ogóle lekturą w szkołach. Fajnie byłoby też wydać jej wersję z obrazkami kolorowymi, z jakimiś akwarelami albo zdjęciami, bo w tej chwili ma tylko kilka rycin ptaszków, chrząszczy i czegoś tam jeszcze. To jest głównie jednak literatura, bo ja znam dziewięćdziesiąt, pewnie dziewięć procent tych polskich nazw naukowych owadów i ptaków i roślin, które tutaj są zaprezentowane, ale większość czytelników ich nie będzie znała, będzie się tylko po prostu nasycać tą polszczyzną i sobie wyobrażać co pod tymi nazwami się może kryć. Także wersja taka dla ludzi chcących nauczyć się jeszcze rozpoznawać te okazy, o których pisze pan Michał. Autor książki bardzo ładnie w tytułach rozdziałów nazywa pewne zjawiska pustoszące Polskę. Na przykład w jednym z, rozdział, z rozdziałów nazwa ładnie, bo właśnie wrogiem przyrody jest to poczucie, że coś ma być ładne. Jednym z terminów, które chyba autor sam utworzył, jest dzikarium, czyli właśnie takie jakieś nieplanowane miejsce zaniedbane, niewielkie, gdzie przyroda rozwija się we właściwy sobie sposób, tak jak chce. Jakaś szczelina, jakaś krawędź żywopłotu, jakiś taki mały skwerek, który został totalnie zaniedbany i zapomniany. Terminem bukieciarstwo autor nazywa nadmierną troskę miast o dostarczanie mieszkańcom takich kolorowych, obcych gatunków kwiatów, często wymagających dużej opieki i dużych nakładów, nakładów finansowych, zamiast szanowania tej naturalnej zieleni, która się sama tworzy, którą można by jakoś wyeksponować. Jeden z rozdziałów nazywa się remont, co według autora zwykle oznacza zagładę gniazdujących w budynku ptaków, zniszczenie porastających budynek mszaków i tak dalej, i tak dalej. Bardzo podoba mi się termin bryobraz. Bryofity, czyli mchy, mszaki, a bryobraz, czyli obraz utworzony przez porastające jakąś powierzchnię, czy to pień, czy, czy budynek, mszaki tworzące ciekawą kompozycję estetyczną, artystyczną, naturalną oczywiście. Oczywiście autor tutaj też, jak większość z nas, narzeka na słowo rewitalizacja, które też zwykle oznacza właśnie jakieś takie wypłytkowanie, wy, wyczyszczenie, wysterylizowanie jakiegoś parku czy innej powierzchni naturalnej. Nie wszystkie opowieści pochodzą z Warszawy. Autor sięga także do Torunia, do Łodzi, do miast, które odwiedza. Opowiada właśnie też o tym, jak według mnie Piotrkowska stała się takim, taką ulicą sterylną przez tak zwaną rewitalizację. W, w książce ym, znajdziemy rozdziały o różnych grupach owadów i o chrząszczach, i o e, w błonkówkach, i, i też o różnych grupach dokładnie, a więc są i mrówki, są, są i osy, i trzmiele, e, sikorki, wróble, pustułki, chwasty polne, jest cykoria, dzika marchew, e, platany, lipy, dęby, żołędzie, owady żerujące na żołędziach, a więc cała szeroka tematyka dzikiego miasta.
I, i na zakończenie chciałem przeczytać jeden akapit książki, właśnie rozdział Ładnie. Synonim piękna w języku polskim, używanym głównie przez Polaków, czyli potomków Polan, słynących z wycinania drzew na potrzeby tworzenia pól uprawnych. Jeden ze starszych i częstszych toponimów to pole, Opole. Piękno utożsamia się z ładem, porządkiem. Arbitralne pojęcie, pod którym forsowane są ludowe i drobnomieszczańskie kanony urody, czyli szereg czynności zapobiegających rozkładowi, kiełkowaniu, powstawaniu błota, pęknięć, dziur. Tam, gdzie jest ładnie, zniszczona jest hydrologia, a woda płynie pod kontrolą. Najtrudniej kontrolować wiatr, stąd zapewne pęd ku wycince drzew, które mogą się przewrócić. Inny termin, do którego odwołuje się autor, znany już wcześniej, to dendrofobia, czyli irracjonalny strach przed drzewami, przed liśćmi zalegającymi ziemię, przed tymi drzewami, które mogą spaść, gałęziami, które mogą się ułamać, tymi wszystkimi wstrętnymi owadami, które mogą przylecieć z drzew. Także jest to mi książka bardzo bliska, bo jak wiecie, przecież o takich rzeczach bardzo często na swoim kanale mówię. Naprawdę polecam i gratuluję. I tylko życzę jak największej ilości ludzi, żeby się zaczęła z tą książką identyfikować. I powinno się ją wprowadzić jako lekturę. Teraz jest duża w ogóle dyskusja na temat lektur szkolnych, to właśnie może zamiast jakiejś zacofanej dziewiętnastowiecznej książki warto zaprezentować to piękne połączenie takie ekokrytyczne poezji i literatury. Oczywiście lekturę książki Atlas dziur i szczelin świetnie uzupełni lektura książki Dziki Ogród, który się skupia głównie na roślinach, ale właściwie traktuje o bardzo podobnych problemach, tylko właśnie z perspektywy jakby projektowania krajobrazu. No i będę żebrał o subskrybowanie kanału, dlatego że powoli, powoli zbliżamy się do stu tysięcy i jest to wielki moment dla mnie przekroczenie jakiegoś takiego ciekawego progu liczbowego. Pozdrawiam ze wsi, ale myślami jestem także z tymi wszystkimi miejskimi chwastami, jeżykami i sikorkami gdzieś tam gnieżdżącymi się w dziurach w betonowych blokach.